Bonjour tout le monde! Dzień dobry, zapraszam Was na kolejnego daily vloga. Sytuacja pogodowa prezentuje się następująco. Nie jest źle, mogłoby być gorzej. Jest dosyć ciepło, około piętnastu stopni, gdzie niegdzie przebija się słońce, ale jest przede wszystkim mokro. Mój termometr pokazuje mi, że wilgotność powietrza wynosi siedemdziesiąt procent, czyli dużo. Już mamy teraz ten okres, gdzie jest bardzo wilgotno i człowiekowi jest aż nieprzyjemnie. Jakie plany na dzisiejszy dzień? Przede wszystkim wizyta w centrum handlowym. Muszę zajrzeć do Action, bo potrzebuję pewnej rzeczy i wiem, że na pewno w Action ją znajdę. Później pewnie jakieś niewielkie zakupy spożywcze, a później wracamy do domu, bo ja muszę trochę popracować, a później mam nadzieję, że uda się jeszcze trochę ogarnąć w domu. Także ja uciekam na zakupy i łączę się z Wami po powrocie. I słuchajcie, ja już jestem z powrotem, trochę mi się zeszło, bo pod blokiem spotkałam pana sprzątacza, który u nas na osiedlu sprząta. I później doszedł jeden z moich sąsiadów i tak się zaczęło. Spędziliśmy na rozmowie chyba z piętnaście minut, ale poruszaliśmy dwa bardzo ważne tematy, bo okazało się, że pana sąsiada, tak jak nas, nie było przez kilka miesięcy w domu i oboje nie wiedzieliśmy, że zmieniła nam się prawie połowa lokatorów. Także pan, pan sprzątacz wszystko wie, wszystko widzi i nas o tym fakcie poinformował. Druga sprawa to to, że mamy koniec października, a my w dalszym ciągu nie mamy ogrzewania. Pani dozorczyni nie bardzo może cokolwiek z tym zrobić, bo decyzja nie należy do niej, kiedy to ogrzewanie włączyć. Zwykle tutaj sezon grzewczy powinien się już zacząć w okolicy piętnastego października. No a teraz dalej nie ma nic i nie wiadomo, o co chodzi. Wiecie, na dworze nie jest być może tak zimno, ale w domu temperatura już spada naprawdę nisko, do dziewiętnastu do dwudziestu stopni. Niby jest to zdrowa do życia temperatura, ale nie przy takiej wilgotności. Przy takiej wilgotności nawet jak się człowiek ciepło ubierze, to i tak jest bardzo nieprzyjemnie. Po drugie, pranie praktycznie nie schnie.
Ja mam małe dziecko, więc tego prania jest odpowiednio więcej. I później to wszystko mi się akumuluje w koszu na pranie i jest naprawdę ciężko później z tego wyjść. Kolejna sprawa to to, że ja myślę, że jeżeli oni tego ogrzewania w końcu nie włączą, to w końcu jakaś wilgoć zacznie pojawiać nam się na ścianach. Nie wiem, czy wiecie, ale tutaj w regionie Paryża wilgoć to jest naprawdę ogromny problem. Nie wiem, z czego to wynika. Czy wynika to właśnie z tej ogromnej wilgotności powietrza jesienią czy zimą, czy ze złej izolacji mieszkania, a być może jakiej, z jakiegoś połączenia obu, obu tych rzeczy, nie wiem. W każdym razie wolałabym czegoś takiego u siebie w domu uniknąć. I słuchajcie, ja chciałabym się jeszcze z Wami podzielić taką refleksją na temat y, sąsiedztwa tutaj. Y, ja we Francji mieszkam już dwanaście lat, pewnie dobrze wiecie, jeżeli mnie oglądacie, bo ja często o tym mówię. W poprzednim mieszkaniu spędziłam tych lat osiem i słuchajcie, ja nie znałam swoich sąsiadów. Bardzo rzadko spotykałam ludzi na klatce schodowej, a jeżeli już, no to ograniczało się to do, do zwykłego bonjour i tyle. Tutaj, gdzie obecnie mieszkamy, jest jednak troszkę inaczej, ale jednak w dalszym ciągu mam wrażenie, że ludzie unikają nawiązywania bliższych kontaktów z sąsiadami. Raczej też, jeżeli się widzimy, no to też rozmowa polega na prostym bonjour, ça va, albo rozmawia się o jakiejś pogodzie. Wiecie, z jednej strony to jest dobre, bo nikt swojego nosa w cudze sprawy nie wtyka, nikt się nikomu nie miesza do życia, ale z drugiej strony przy takiej ignorancji, gdyby się coś działo poważnego, to naprawdę mogłaby się stać jakaś tragedia. I słuchajcie, chciałabym poznać wasze zna- zdanie na ten temat. Dajcie znać, czy wy znacie waszych sąsiadów, czy raczej wygląda to u was tak jak u mnie. Bo ja w sumie nie wiem, czy ta taka obojętność sąsiedzka, czy to wynika tutaj ze stylu życia, z mentalności francuskiej, paryskiej, czy to po prostu ja tak trafiłam, gdzie indziej tak nie jest. Dajcie znać, jak jest u Was. I słuchajcie, teraz chciałabym Wam pokazać rzecz, po którą poszłam do Action. Są to, słuchajcie, znicze. Action jest to prawdopodobnie jedyne miejsce w mojej okolicy, gdzie mogłam znicze kupić od ręki. Niedługo Wszystkich Świętych, więc te znicze na pewno mi się przydadzą. Wiecie, znicze to nie jest rzecz, którą Francuzi znają, którą Francuzi na grobach zapalają. Tutaj na grobach raczej można spotkać kwiatki, można spotkać jakieś kamienne tabliczki z dedykacją dla osoby zmarłej, ale znicze to jest rzadkość. Bardzo często znicze można spotkać na przykład na polskich grobach, po tym można polskie groby poznać. Ja, słuchajcie, sobie zaplanowałam, że albo w ten weekend, albo we Wszystkich Świętych pojedziemy na cmentarz do Montmorency. Cmentarz, który jest nazywany polską nekropolią. Jest tam bardzo dużo polskich grobów, między innymi grób Mickiewicza. Mimo że Mickiewicz tam już nie spoczywa, to ten grób w dalszym ciągu jest.
No i stwierdziłam, że chciałabym ten cmentarz zobaczyć i przy okazji może zapalić jakiegoś znicza. Jeszcze nie wiem, czy uda mi się tam pojechać, bo zapowiadają naprawdę niefajną pogodę. Ma teraz praktycznie codziennie lać, ale kurczę, szkoda by było, bo bardzo chciałabym ten cmentarz w Montmorency zobaczyć. I wiem, że Wy też, bo kilka osób pisało mi już o tym w komentarzach. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie, bo wiecie, pogoda potrafi się zmienić w mgnieniu oka, więc być może uda się tam pojechać jednak. I słuchajcie, łączymy się z Wami z kuchni tym razem. Robimy obiad. Makaron z sosem pomidorowym i krewetkami dla osób, które krewetki lubią. Ja nie. Chciałabym się odnieść do pewnej sprawy, a mianowicie niedawno Paryż odwiedził Zenek Martyniuk. Zenek przyjechał tutaj, by dać koncert dla Polonii paryskiej. To nie jest jakaś nowość, bo te jego koncerty tutaj mają miejsce dosyć często, z tego co się orientuję. Przy okazji Zenek i jego żona też głosowali w wyborach w polskiej szkole w Paryżu, ale nie o tym tutaj. Po tej wizycie Zenka w mediach, w polskich mediach pojawiały się artykuły, jakoby żona Zenka miała powiedzieć, że ona Paryża nie lubi, że ona już tutaj więcej nie przyjedzie, że tutaj tylko kradną, że tutaj policji i wojska na ulicach jest cała masa, że chodzą z karabinami i straszą ludzi, że wszędzie jest niebezpiecznie, że ich ewakuowali z Wersalu i Luwru i w ogóle nie warto tutaj przyjeżdżać. I wiecie co, w ostatnim tygodniu faktycznie miało miejsce dosyć sporo ewakuacji. Wersal ewakuowano praktycznie codziennie. Ewakuowano nawet lotnisko Beauvais ze dwa albo trzy razy. I z tego co wiem, dosyć spora ilość szkół otrzymywała telefony o podłożonej bombie. Wiem, że chyba dwa albo trzy licea w naszym regionie przeszły na kilka dni na naukę online, żeby po prostu nie męczyć już i uczniów, i nauczycieli ciągłymi ewakuacjami. Te wszystkie telefony to oczywiście byli żartownisie. Większość tych telefonów pochodziła prawdopodobnie ze Szwajcarii. Z tego co wiem, to już większość tych żartownisiów została zidentyfikowana, osądzona, już mają wyrok. Wiecie co, no wydaje mi się, że prawdziwy terrorysta nigdy by nie zadzwonił, żeby uprzedzić, że zaraz coś się stanie. Takie głupie telefony też zdarzają się przecież w Polsce. Może nie tak często, ale się zdarzają. Ja pamiętam za dzieciaka, że moja szkoła któregoś tam dnia też była ewakuowana. Nadia? <laughs> Co ty robisz? Pamiętam, że moja szkoła też była ewakuowana, bo komuś tam nie chciało się uczyć na sprawdzian i nie chciał za bardzo, żeby ten sprawdzian się odbył, więc zadzwonił, że w szkole jest bomba i wszystkich ewakuowano.
Co do wojska na ulicach, to ja nie zauważyłam, żeby było go jakoś więcej, mimo że mamy ten czwarty, czyli najwyższy poziom zagrożenia terrorystycznego. Nawet mój mąż jest w Paryżu dzisiaj, bo tam pracuje i też powiedział, że nic szczególnego nie zauważył. Życie w Paryżu się toczy tak jak zwykle, normalnie. Nawet jeżeli tego wojska by było więcej, tej policji też, no to raczej to jest dla naszego bezpieczeństwa, a nie po to, żeby nas wystraszyć. Ja pamiętam, że po tych zamachach z dwa tysiące piętnastego roku, jak jeździłam na La Défense po zakupy cotygodniowe, to bywało, że miałam policjantów czy wojskowych przede mną, za mną. Widziałam, że byli też nade mną, jak jechałam schodami. I nie czułam się jakoś specjalnie z tego powodu zagrożona. Ogólnie czytając ten artykuł trochę mi się chciało śmiać, bo miałam wrażenie, że oni nie mówią o tym samym Paryżu, który ja znam. Bo Paryż to mimo wszystko nie jest dziki zachód, to nie jest jakieś państwo trzeciego świata. Aglomeracja paryska liczy kilka bądź kilkanaście milionów ludzi i raczej większość z tych ludzi ma się całkiem dobrze. Co prawda są jakieś tam dzielnice, gdzie ja bym na przykład wieczorem czy w nocy nie poszła, ale wydaje mi się, że większość dużych miast takie dzielnice ma. Co do imigrantów, no to słuchajcie, tak naprawdę większość mieszkańców Paryża, regionu Paryża ma jakieś tam korzenie, tak? Raczej trudno tutaj znaleźć osoby w stu procentach czystej francuskiej krwi. Co też nie znaczy, że wszystkie osoby o odmiennym kolorze skóry są złe. No i po ostatnich wiadomościach z polskich mediów to ja śmiem twierdzić, że naprawdę nie potrzeba imigrantów, żeby działy się jakieś tragiczne sytuacje. Co do złodziejstwa, no to wydaje mi się, że jest to problem każdego dużego miasta. Wydaje mi się, że wszędzie tam, gdzie jest tłum, wszędzie tam, gdzie korzystamy z transportu, należy się pilnować, należy pilnować swoich osobistych rzeczy. Wszyscy trąbią, że metro jest niebezpieczne, ale słuchajcie, ja widzę, jak tutaj się czasami ludzie zachowują, że telefony wystają im z kieszeni, kurtek czy spodni, że ludzie często mają, ludzie często mają otwarte plecaki, w ogóle nie zwracają na to uwagi, więc tak naprawdę tylko proszą się o kradzież. Ja sama raz zostałam okradziona, ukradziono mi telefon, ale słuchajcie, nie w Paryżu, nie w metrze, a w Polsce, w Katowicach, kiedy wsiadałam do autobusu. Także wydaje mi się, że złodzieje są wszędzie, a nie tylko w Paryżu i po prostu wszędzie należy uważać. Swoją drogą, jeżeli byliście ostatnio w Paryżu, to dajcie znać, jakie wy macie zdanie na ten temat, bo wiem, że część z was się ostatnio do Paryża wybierała. Chciałabym wiedzieć po prostu, co macie na ten temat do powiedzenia. Jakie były wasze wrażenia? Czy czuliście się bezpiecznie? Czy czuliście się zagrożeni?
No, dajcie znać. Także ja dalej biorę się za przygotowanie obiadu z moim pomocnikiem. Masz? To? Może być? Także my przygotowujemy obiad dalej i łączę się z Wami za chwilę. Co byś chciała?
Tu, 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 tu.
To? Proszę. Skoro jesteśmy już w tematyce halloweenowej, to stwierdziłam, że pokażę Wam strój mojej córki. Jest to zwykły dresik, bluza z motywem dyni i czarne spodnie. Pochodzi on ze sklepu Auchan. Była też metka z ceną w złotówkach, więc podejrzewam, że w Polsce też jest on dostępny. On jest chyba z działu chłopięcego, jeżeli się nie mylę. Nie chciałam inwestować w kolejną sukienkę, którą założyłaby pewnie tylko jeden raz. Wiecie, ja przede wszystkim stawiam na wygodę, żeby było jej wygodnie i taki dresik wydaje mi się w sam raz. Tym bardziej, że póki co Nadia nie chodzi jeszcze do żadnej placówki, więc jakiś tam wyszukany kostium nie jest jej potrzebny. Podejrzewam, że w przyszłym roku już w jakiś kostium trzeba będzie zainwestować, ale w tym roku jeszcze zwykły dresik na pewno da radę. No i co najważniejsze, jeszcze po Halloween będzie mogła go sobie gdzieś tam założyć. Dzisiaj mamy piątek i ten vlog pewnie wyjdzie we wtorek, czyli w Halloween. A dzisiaj na kanał wyjdzie film właśnie o tematyce halloweenowej. W każdym razie w tym dzisiejszym odcinku wspominam Wam, że zakupiłam jakieś słodycze halloweenowe, żeby mieć co dzieciom do koszyczków wrzucić, ale nie pokazałam Wam ich, nie wiem czemu, więc stwierdziłam, że zrobię to teraz. Tutaj mam taką dynię, ona jest z Lidla, pewnie w Polsce też ją macie, dajcie znać. E, są tutaj różnego rodzaju mini słodycze, jakieś marshmallow, e, jakieś żelki, jakieś lizaki i chyba gumy. E, w środku prezentuje się to tak. Marshmallow. I tutaj jakieś straszne żelki. Jakaś okrągła guma. I lizaczek. I tutaj jeszcze mamy paczuszkę słodyczy ze sklepu Normal. Bez glutenu. Też ma jakieś strzelające cukierki, lizaki, cukierki Dracula.
I co my tutaj jeszcze mamy? I jakieś okrągłe gumy. No i tak naprawdę to jest mój zapas słodyczy. W razie czego, jeżeli by żadne dzieciaki nie przyszły, to na pewno się nie zmarnuje, ma to kto tutaj jeść. Przychodzę się już z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Proszę Was serdecznie o łapki w górę, subskrybowanie kanału i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku z Paryża. A bientôt!